Wędkarza! No, panie kormoranie. Jest tu ryba czy nie? Całkiem sympatyczne stado. Może mi namierzą jakąś rybę. Z drugiej strony, kurwa, jak mam rzucać w kormorany, to chuj z tego będzie, bo już mi wszystko spłoszą. Nawet jeżeli taka ryba była. Ale może. Ciekawe stado. Siemano, wędkarskie świry. Jak na pewno zauważyliście, ja często w moich biednych filmach narzekam na pogodę, że a to ciśnienie chujowe, a to słońce, a to jakieś tam kurwa gówno inne. Ale przychodzi taki okres w roku, gdzie na pogodę narzekają wszyscy, bo zaczyna padać, zaczyna wiać, robi się pochmurno, dzień jest krótki. Generalnie listopad, grudzień, tego typu rzeczy, przełom jesieni i zimy. No na razie to jeszcze jesień, ale zima już za pasem. I narzekają na to wszyscy, a ja właśnie przystaję, bo to jest pogoda, którą lubię najbardziej, a na rybach to już w ogóle jest wypas. Koniec owadów, drapieżnik jakoś tam powiedzmy, że zaczyna żerować sensownie, ale nie to jest najważniejsze tym razem. Chociaż jakiegoś tam kruciaka strzeliłem, no ale to jest pogoda, która mi odpowiada najbardziej. Bez zbędnego pierdolenia. Ludzi nad wodą praktycznie nie ma. Siedzenie ze spławikiem czy z gruntówą w listopadowym deszczu, no nie wiem, czy należy do przyjemności, dla mnie by należało, ale ja jestem podobno jebnięty. Więc konkurencji nie widzę. Jakaś łódka jedna tam przepłynęła, ale pizdu. I teraz się można bawić, można tu sobie połazić spokojnie wzdłuż brzegu, trochę się poślizgać na mokrej trawie, mokrych liściach. I życie jest piękne, kurwa. Pogoda niby depresyjna, ale trzeba sobie znaleźć coś pozytywnego w tej pogodzie. Ja sobie właśnie znalazłem. I ludzie się wkurwiają, źle reagują, a dla mnie to jest bajeczka najpiękniejsza. A coś kurwa mam. Szczupaczka małego? Czy co to? Jakiś maluch. Maluszek. No chodź. Chodź, chodź, nie będę cię tu za bardzo męczył. Jakbyś się kurwa wypiął, gościu, ale chuj. Malutki, ale... Malutki, ale jest. Ważniejsze, że dobrze wytypowane łowisko. Chodź, gościu, chodź. Wypierdalaj mi do wody. I no myk. A jaka bestia dzisiaj.
Bestia jak chuj. No ale jest, teraz jeszcze wyplątać blachę, kurwa. Mhm, zajebiście. Zajebiście, kurwa mać. Aj Boże, na trociowym zestawie to taki potwór idzie jak szmata. Się nie ma co spodziewać, że tu będą nie wiadomo jakie giganty. Ale kurwa, może jeszcze jakiś się tam dołoży. No ale mimo wszystko mały, bo mały, ale biorąc pod uwagę, że tutaj przez długi czas w ogóle nie było żadnych szczupaków, nawet takich małych, to bardzo źle świadczyło o kondycji łowiska. To lepiej, że są takie małe, to przynajmniej daje nadzieję, że jakiś, jakiś może nie zostanie zżarty i trochę podrośnie, tylko żeby już poczuć na tym kiju cokolwiek. Właśnie w takich miejscach on powinien siedzieć teraz. Nie? Eleganckie zastoisko, kurwa, no przecież to jest modelowe. No i rzeczywiście kiedyś bywało. Dali, bierz, bierz do papy, kurwo, chuja tam. No przydałoby się złowić jeszcze dzisiaj, kurwa, jakąś jedną sztukę. Nie musi być okazem. No ale fajnie by było, nie? Coś tu zapierdoliwszy. Jeszcze z jeden szczupaczek by się przydał. No, tak niemrawo to idzie jednak dzisiaj. Gorsze, że kurwa drobnicy dziś nie mogę namierzyć. Już wszystko zeszło. Jak ta woda spadła i troszkę się ochłodziła, no, drobnica gdzieś uciekła. Nie wiem, czy już poszła na zimowiska. Tu, gdzie jeszcze niedawno jeździłem ukleją po grzbietach, teraz nie ma nic. On nie stoi pod brzegiem, chuj jebany. Myślałem, że może będzie stał, ale nie stoi. Dlatego się też trochę obawiałem, że jak przyjdzie ochłodzenie, tu to jest płyciutko, fakt, że tych kamieni jest trochę w nurcie, więc mogłoby tam coś siedzieć i niewykluczone, że sandacz to tutaj podchodzi na żerowanie, ale to z akcentem na podchodzi, a nie jest tutaj stale. Natomiast do sandaczy to już kurwa się powtarzam, nie jestem sandaczowcem, nie umiem, nigdy się nie nauczyłem łowić sandaczy. Jeśli o to chodzi, jestem kompletnym neptykiem, to się chyba już nie zmieni, może jakimś dziwnym trafem, kurwa, przypadkiem kiedyś coś przyłowię i zacznę powtarzać metodę, którą niby znam, tylko że kurwa miejsc nie znam na sandacza. Niby to takie proste, a jednak kurwa, a jednak nie całkiem. Na szczupaka to nie tyle miejsc nie znam, co po prostu szczupaka jest mało. No, wytypowanie stanowiska szczupaka, jeżeli on by był, to jakoś tam nie uważam, żeby było specjalnie skomplikowane. No bo jak nie ma, no to wiadomo, że buta nie zjesz, kurwa. W miejscu, gdzie nie ma ryby, nie da się złowić ryby, to oczywiste. No, zaraz zobaczymy, jak kormorany spierdalają w deszczu, jak mnie zauważą. Powinny mnie jednak zauważyć te chuje. Pogoda zajebista, ale nawet najlepsza pogoda nie pomoże na bezrybie. No niestety ta na moja Wisła ukochana to kurwa bezrybiem śmierdzi cały czas. Dzięki Polskiemu Związkowi, wiadomo. Nie będę się powtarzał, kurwa, milion razy, już mi się nie chce ich jebać. Ile można, to i tak do niczego nie prowadzi. Wiadomo, kurwa, jakie jest przesłanie tego kanału. Nie trzeba tego powtarzać za każdym razem. Co jeszcze chwilę pochodzę, fajki popalę, kończę nagranie. Już tylko teraz relaks na deszczu. No jak cały dzień zresztą, z jednym szczupaczkiem, kurwa. Ale lepszy jeden szczupaczek niż żaden, przynajmniej jakaś nadzieja. Nadzieja, kurwa, co ja pierdolę.
Trzeba przepłoszyć trochę kormoranów. Zobaczymy, czy się przestraszą, czy zostaną. Już widzę, że spierdalają. Czaple pierwsze, a kormorany zaraz za nimi. Proszę bardzo. Cóż za zajebista ekipa. Wypierdalać. Mnie tam kormorany nie martwią. Wbrew pozorom to jest jakaś nadzieja, że ten ekosystem nie jest taki do końca zdegenerowany. Bo jakby był, to kormoranów by nie było na pewno. Marna nadzieja, ale co innego pozostaje, kurwa. Motyw przewodni tego odcinka. Nadzieja.